No taki to tam. Mówi taki to tam. Te na taki widok żona mi mówi, że taki to tam. No wiesz co?
No bo myślałam, że jestem. A ja już się oglądałam wodospadu.
Nie, wiem. Troll.
Nie?
Witajcie w kolejnym odcinku. W drodze do kolejnego większego przystanku natrafiliśmy na ten fajny wodospad. Jego nazwa to Kobbelvfossen. I uwaga, to nie wszystko, bo później zejdziemy na chwilę jeszcze zobaczyć go z innej perspektywy oraz na jeden punkt widokowy, gdzie jest widok na całą okolicę. Może już na Was nie robić takiego wrażenia jak wodospady z moich odcinków z Islandii, ale wydaje mi się, że jest to największy wodospad, jaki widziałem w Norwegii podczas całego mojego pobytu. Tak więc jak sami widzicie, jak chcecie widzieć fajne wodospady, to koniecznie wbijajcie na Islandię. Generalnie ten wodospad znajduje się w północnej Norwegii, przy drodze E6, jednej z głównych tras prowadzących przez cały kraj. Ma około 150 metrów wysokości i jest łatwo dostępny dla turystów. W pobliżu wodospadu znajduje się parking i specjalnie wyznaczone miejsce do podziwiania widoku.
Tylko trollach, będę gadał o trollach.
W okolicy znajdziecie również kilka tras trekkingowych.
Ale ogólnie jeszcze tutaj jest inny widok, który zaraz będziecie widzieć. Też fajny, tak? Taki jest po drugiej stronie, proszę. Jak ładnie. Idziemy dalej.
W pobliżu wodospadu znajduje się kilka miejsc biwakowych, idealnych na odpoczynek w otoczeniu przyrody. Natomiast rzeka Kobbelva jest popularna wśród wędkarzy, ponieważ obfituje w pstrągi i inne ryby słodkowodne. Także jak widzicie, miejscówka jest wyśmienita dla ludzi lubiących naturę. Wodospad jest szczególnie spektakularny wiosną i latem, gdy topniejące śniegi z gór dostarczają mu więcej wody. Znajduje się w pobliżu Parku Narodowego Rago, który słynie z dzikiej przyrody, stromych klifów i górskich krajobrazów. Nie wiem, czy zwróciliście uwagę, ale na samej górze wodospadu na jednym z kamieni stał posąg trola. Generalnie norweskie trolle to bardzo gruby temat. Według ludowych wierzeń trolle żyją w górach, jaskiniach i gęstych lasach. Unikają ludzi i słońca. W zależności od opowieści mogą być złe i niebezpieczne lub po prostu głupie i łatwe do oszukania. Według legend porywały ludzi, zwłaszcza dzieci. Norwegowie traktują trolle jako część swojego dziedzictwa i kultury. Figurki trolli są popularnymi pamiątkami w Norwegii. W wielu miejscach w Norwegii można znaleźć skały, które według legend to skamieniałe trolle.
O, jak ładnie. Idziemy tam, tak?
Wróćmy do trolli. Trolle mogą być gigantyczne, przypominające góry lub małe, zbliżone do ludzi. Często mają długie nosy, wielkie uszy, kanciaste rysy twarzy i czasem kilka głów. Skórę mają szorstką, kamienistą, często pokryta mchem lub brudem. Są zwykle powolne, ale bardzo silne. Niektóre są mądre, inne głupie i łatwo je przechytrzyć. Według legend trolle zamieniają się w kamień, gdy wystawione są na światło słoneczne, co tłumaczy obecność wielu niezwykłych formacji skalnych w Norwegii. Jak widzicie, jest tu trochę różnych przejść i kładek. Osobiście bardzo lubię wszelkiego rodzaju elementy przejścia. Generalnie czym więcej i ciężej, tym lepiej. Czasami nawet samo dojście jest lepsze od widoku na samym końcu. Tak często mieliśmy w Finlandii. Droga była fajna, a cel, no cóż, oczekiwania czasem bardzo różnią się od rzeczywistości.
No i co? Coraz to ładniejsze widoki nas czekają ogólnie.
W Finlandii nauczyliśmy się nie oczekiwać za dużo. Wtedy nie ma rozczarowania, tak żyje się wygodniej, no i nie ma poczucia straty czasu i pieniędzy. Trzeba cieszyć się z małych rzeczy. W Skandynawii można zacząć od pogody. Jak nie pada, to już jest super.
I coraz więcej gór widzimy, coraz więcej wodospadów ogólnie.
Jaskinia, tam mieszkają trolle pewnie. O, jak nawala.
Chcesz wesprzeć mój kanał i pomóc mi w realizacji marzeń? Wystarczy, że postawisz mi wirtualną kawę o dowolnej kwocie. Link znajdziesz w opisie. Bez rejestracji i bez zakładania konta. Za wszelkie wsparcie bardzo dziękuję.
Let's go! I need time to deal, the pain makes it real. I don't wanna feel, I just wanna kill the bad thoughts and steal a good thought and meal. I'm just lost, I feel, I'm just lost, I feel. I need time to heal, I can't steer the wheel, 'cause this drive it kills, and it gives me chills. A nice road it feels, I slip off and peel and crash all the steel. Will I ever heal?
No i cóż, zobaczyliście ten wodospad z każdej dostępnej dla nas strony. Ale uwaga, zostańcie jeszcze na moment. Dzisiejszy odcinek jest krótki, a za chwilę zobaczycie urywek, jak wyglądają białe noce w Norwegii oraz hotel, który w środku wygląda obłędnie. I teraz mały haczyk. Dla mnie to słowo może oznaczać co innego niż dla ciebie. Tak więc trzeba wrócić do wcześniejszej rozmowy o oczekiwaniach i za chwilę ocenicie sami.
Jesteśmy już po zwiedzaniu. Teraz pokażemy tylko hotel, bo jest inny niż wszystkie. Niedźwiadek. Cześć, niedźwiedź. A tu jaka sala? Patrz, strzelby. Jakie strzelby. A tu łoś. Na samym środku łosiek. Łoś? To jest łoś, nie? Łoś.
A nie, łoś.
Tu jaki? Jezu, jaki bydlak.
Ale
No, prawdziwy. To to nie będzie łoś. Albo będzie, tylko to jest... A, bo to jest tylko połówka głowy łosia. Dobra, idziemy tu wejść. Żona mówi, najwyżej nas wywalą. Jeszcze w takim nie byliśmy hotelu.
no.
I w ogóle w tym hotelu wszystko jest. Jest lodówka.
Jest ogrzewanie.
Jest ogrzewanie jako pierwsze.
Jak się nazywa ten hotel?
Nie mam pojęcia. Tak, można tu iść, bo tu są pokoje normalnie.
Tak?
Tam są normalnie pokoje. To może na każdym piętrze coś jest takie ładnego, to sobie przyjdziemy. Mówię, hotel super. Wygląda w środku tak obskurnie trochę, jakby my po jakiejś łajbie chodzili. Ale normalnie wszystko elegancko w środku.
Jak w jakimś sądzie.
No. O, i ogólnie to jest pierwszy hotel właśnie na razie w Norwegii, w ogóle w Skandynawii, bo byliśmy już w Danii, Szwecji i Norwegii, w którym mamy w końcu ogrzewanie. Pierwsze ogrzewanie. A temperatura jest 15 stopni, także możecie sobie wyobrazić, co to jest 15 stopni bez kaloryfera. Cześć niedźwiedź. Taki krajobraz mamy do rana praktycznie, bo tu się nie ściemnia aktualnie w miejscu, w którym jesteśmy.
W czasie białych nocy słońce nigdy nie zachodzi całkowicie poniżej horyzontu, co oznacza, że przez całą noc jest widno lub panuje półmrok. Także nawet o 2 w nocy możecie iść śmiało coś zwiedzać.
'Cause I'm my own worst enemy. Only if I let it be. I can control anything if I can just think carefully. I control my destiny.
Chcesz wesprzeć mój kanał i pomóc mi w realizacji marzeń? Wystarczy, że postawisz mi wirtualną kawę o dowolnej kwocie. Link znajdziesz w opisie. Bez rejestracji i bez zakładania konta. Za wszelkie wsparcie bardzo dziękuję.